Witam. W zasadzie to tak dla szerszego kontekstu to mi się wydaje, że warto jeszcze wam indeksiki pokazać, co tu się dzieje, omówić coś tam. Także będą indeksy, a co? I małpa też musi być oczywiście na takim filmie. Z kodem ZON proszę robić ruchy i tak dalej, ale mądre, to ważne. W konkursie można wziąć udział, jak wpłacacie albo wypłacacie skrzynki, tylko proszę, żeby wam się to opłacało, tak macie wypłacać, żeby było warto, tak? Innych proszę nie brać, to jest najważniejsze, to tyle, lecimy do filmu. A więc, Esports Fire 300, pan leci, <laughs> kurde blade, cały czas od 3 miesięcy, konstans do góry. Piękne wyniki, naprawdę, aż się morda cieszy, że tak to powiem. Tutaj omijamy, tu omijamy, tu omijamy, a nie, tutaj co? Czemu tak chce jebło? To w ogóle jest jakiś najbardziej losowy wykres ever, jaki istnieje. Przecież on kurwa nigdy nie pokazuje tak, jak jest. On jest jakiś losowy, autentycznie. Nie kminie. Nie pozdrawiam. Case'y przed 2016. Podobnie do S-Force Wire 300. W ogóle strasznie duże wyniki. Strasznie duże wyniki zrobione od maja. Bardzo duże. A można by było wręcz podejrzewać o tym, że koniec skrzynek na buffie, no to teraz co? Będzie tylko i wyłącznie gorzej. No nie. To jest w ogóle bardzo interesujące, <laughs> że jakby skurczył się rynek sprzedaży skrzynek, skurczyły się perspektywy do handlu nimi, no jakby cena to cena, nie? Jakby cena gra swoje. <laughs> Nieważne jak skrzynki rosną. Posrany. Dodatkowo jeszcze jest podobna ilość openingów. To jest dziwne. Ale to może jest tak, że ten, kto ma kupić skrzynki, to i tak je kupuje. Nie wiem. Case'y tutaj te i te. Podobnie. W sensie, co tu można poruszać? <laughs> Tak w sumie. Czy w ogóle. No ładnie, ładnie to wygląda. Ciekawe statystyki. Ale no co? No interesujące. Agenci. To jest pewnie pierwsza rzecz, która was realnie interesuje. Jak widzicie, są na jakimś takim odbiciu tego, co było. W ogóle to jest totalna ATH, bo ja pamiętam, jak był ten wynik, który widzicie w tym momencie. No powiem, że jak się z tamtej perspektywy oglądało ten wynik, to było coś tego typu, że o kurwa, ale to jest wysoko, pewnie już nigdy nie będzie wyżej, nie? Coś tego typu. Jak to odbiło wtedy tutaj, no to było, o kurwa, co się dzieje, wytyfy. Kiedy jesteśmy tu <laughs> i aktualnie, no ja powiem, jak się moja percepcja zmieniła na to, W moim mózgu nie ma czegoś typu to już nie będzie wyżej, tylko kiedy przebijemy kolejną barierę. <laughs> Naprawdę. No nieco się zmieniło na agentach, ale to dobrze. Lecimy dalej. Tutaj mamy Katowice, Kolonię, to się nie będziemy tym zajmować. Oczywiście tu się dzieją zawsze dymy i rzeczy niestworzone. Można sobie jeszcze w sumie Kolonię 2.14 przejrzeć. To jest smutny wykres, tak szczerze. Bardzo smutny. No ale co? Nie mamy piku na Kolonii w tym roku. Sadgę. Lecimy dalej. I tu w ogóle będą ciekawe rzeczy i w sumie spoko. Ja jakby zawsze, zawsze wszystko, co jest borderless i zrobi dobre piki, no to cieszy. Sztokholm w dupie jest, tak to powiem. O. I nie wygląda, aby miał z niej wyjść. Szkoda? Nie wiem. Powiem akurat, że moje podejście do Sztokholmu jest czysto takie, że patrzę po prostu sobie na jego statystyki, które tam są, patrzę na to, ile go istnieje. Jeżeli będzie jakiś trend, który cokolwiek rozpocznie na kupowanie tych naklejek, to najprawdopodobniej zrobią po prostu wynik i tyle. Ale trzeba oddać Antwerpowi, że on robi wynik. Nie robi wyniku, kurwa, niesamowitego. Jak widzicie. Te dwa wykresy są dosyć to same, jakby nie było. Ale w krótkiej perspektywie trzeba mu oddać, że wykorzystuje ten czas dużo, dużo lepiej niżeli Sztokholm. Mimo wszystko niedostatecznie dobrze, aby wzbudziło to chociaż troszeczkę mojego zainteresowania. Ogólnie mam to w dupie, tak szczerze. Wyniki Antwerpu, które są jakby oczekiwane ode mnie, żeby on mnie interesował, czy wyniki Sztokholmu zresztą tak samo, są wysoko, wysoko ponad tym, co obserwujemy aktualnie. I dla mnie oba te eventy, moje dywersyfikacje zresztą w te eventy, traktuję jako pieniądze zamrożone, zmarnowane i nawet gdybym miał być szczery, to gdyby istniał sposób sprzedania ich w taki sposób, aby być na zero, dzisiaj bym to zrobił. Zrobiłbym to zdecydowanie i sądzę, że aktywny trading po prostu, no, deklasuje te inwestycje. Jakby nie było. Po prostu je deklasuje. I no to jest moja opinia. Nie zachęcam do tego, że jeżeli macie Sztokholm, to mówicie, o kurwa, to muszę sprzedać, coś takiego. Tak z ciekawostką o Antwerpie to jest na przykład Lias. Bardzo ciekawa naklejka. Powiem, że jakby jej wyniki są popierdolone. Ultra to jest w ogóle naklejka, która zrobiła z 5 groszy papier do okolic 30.
Strasznie duży wynik. Naprawdę, strasznie duży wynik. Także dobrze, elegancko. To się chwali, że takie rzeczy tam są. Tylko dobrze by było, gdyby było ich no nieco więcej, <laughs> że tak to ujmę. Tutaj macie Rio, które w ogóle jakby to jest ciekawe, bo Rio <laughs> na tym etapie deklasuje zarówno Sztokholm, to totalnie, nie? Jak i Antwerp. To jest w ogóle ciekawe, że aż taki wynik robi. To jest wow, jakby Rio. Ale no co, no na przykład drop z 4 RMB do chyba 16. Więcej też jest takich rzeczy. Dzieje się na Rio, no jakby oddycha ten event, o dziwo. Nie spodziewałem się, że zrobi to w ten sposób, nie spodziewałem się, że zrobi to w takim momencie, ale dobrze jakby. Zawsze kurwa ten taki październik i tak dalej, wrzesień, to są jakieś takie miesiące, gdzie Rio żyje. No to tak samo, 2023, 2022, no to tak cienko sprawdzić, nie? Ale mimo wszystko ten rok temu też wyglądało to całkiem podobnie. I zobaczymy, czy Rio nie zrobi czegoś na zasadzie jakiegoś podniesienia się, no bo kurde blade. Ja też przypominam, że Rio posiadam ze względów chyba już o wielokroć tłumaczonych i powiem, że jakby z każdym kolejnym <laughs> dziwnym zachowaniem na Rio ta inwestycja już tylko i wyłącznie się pomnaża. To jest w ogóle jakaś moja kurwa top tier inwestycja i powiem, że jestem z tego całkiem zadowolony. Także tak, Paryż w ogóle to jest ciekawe, że dzieje się na nim tak jakby, ale no <laughs> jest gdzie jest. No to podobny przypadek do Antwerpu czy Sztokholmu. No i tak sobie jest, nie? Reszta rzeczy chyba nieważna. Jak ja mam skomentować rynek, to powiem, że optymistycznie nastawiony jestem do tego rynku. I teraz tak, są rzeczy, które zrobiły wyniki pojebane. Są rzeczy, które jeszcze wynik mogłyby jakoś dokręcić. I są rzeczy, które dla mnie wyniku w ogóle nie zrobiły żadnego. Naklejki dla mnie nie zrobiły żadnego wyniku i powinny na takim rynku. W sensie rozumiem jakby problemy, jakie naklejki mają. One są całkiem spore. Ale myślę, że powinny zrobić wynik trochę lepszy. Też mi się wydaje, że jest jakaś duża bardzo dysproporcja w wzroście skrzynek, że jakby wzrosty są nieproporcjonalne, a sądzę, iż powinny być. Jakby nie widzę powodu, dla którego nie powinny być. Chyba że nie wiem.
No nie wiem, no nie mam zielonego pojęcia, dlaczego skrzynia, dajmy na to, Recoil potrafiła zrobić dwukrotność i jakby robi dalej profit. Za to na przykład skrzynia Gamma, no od dwukrotności, żeby zrobiła w podobnym okresie, jest całkiem daleko. To jest dla mnie akurat zastanawiające, że ten popyt się tak nie rozkłada. Oczywiście, no jakby to jest... Ktoś powie, że no tak, no bo chodzi o tę bazę, od której to zaczyna, ale dużo razy jakby skrzynki przyzwyczajały nas do tego, że raczej w ten sposób nie warto na to patrzeć. A tutaj jednak mimo wszystko taka, nie wiem, może dla niektórych coś totalnie oczywistego, dla mnie minimalna niespodzianka. No i jeszcze chciałbym, żeby aktualnie agenci wylądowali na wyższym miejscu, chociaż na to się chyba też nie zapowiada, ale niektórzy z nich rosną, więc jakby gdzieś tam są jakieś takie przebłyski wśród nich, że warto cokolwiek o nich sądzić, może cokolwiek warto się zainteresować, jakkolwiek warto na nich popatrzeć. Chociaż nie sądzę też, aby tam były jakieś pieniądze do wyciągnięcia, bardziej jest to w formie ciekawostki. Tak to powiem. Tak wygląda rynek. To na tyle. Yo.